A więc w dzisiejszym odcinku spytałem czata G P T, jakie ma najlepsze pomysły na filmik. I to jest to, co mi odpowiedział. Tytuł Światło w ciemności. Fabuła. W małym miasteczku... Dobra. Chat G P T! Ty! Miałeś mi dać pomysł na odcinek z gry.
Nie napisałeś mi tego.
<laughs> Nie no. Okej, je-, jeszcze raz, jeszcze raz. Okej. Nie spieprz tego. Oto po... Tytuł misji Zagubiony świat. Okej, nie nie... Okej, dobra, nie, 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 nie. Okej. Zrobimy to jeszcze raz.
<laughs>
Nie no, co jest? Tak, generuje mi jakiś kurde fabułę o C S dwa. Ty, e, przeczytam ci, okej?
Brzmi dobrze.
Tytuł mapy, załamanie połączenia, fa-...
Valve powinno się posłuchać.
Cii, słuchaj. Tytuł mapy, załamanie połączenia, fabuła. Gracze znajdują się w tajemniczej stacji kosmicznej, której system kontrolny zosta-, został zhako-,
Among Us!
której systemy kontrolne zostały zhakowane przez grupę cyberprzestępców.
Among Us. Among Us. Among Us.
<laughs> Dobra, okej. Ich zadaniem jest przywrócenie porządku i dobra, okej.
Among Us.
Dobra, Among Us w C S-ie, okej. Więc okazało się, że w C S-ie dwa nie ma mapy Among Us, co jest trochę słabe. Ale wiecie, co to oznacza? Możemy wrócić do czata G P T, aby wygenerować więcej genialnych pomysłów. Okej. Okej, proszę państwa. Ten po-, pomysł nie może nie wypalić. Jeżeli czat G P T to spierdoli w jakiśkolwiek sposób, to ja nie wiem, ja chyba wybuchnę. To jest idealne. Nie może, nie ma opcji, że on to w jakikolwiek sposób zwali. Okej. Eee. Hmm. No come on! A więc jak widzicie, będziemy musieli zakończyć odcinek tu, ponieważ czat G P T nie działa. A. Jednak działa. Okej, proszę państwa, próba druga. Co się stanie? Czy czat G P T zrobi z tego coś dobrego, czy to spierdoli? Eee, za chwilę się przekonamy. I... Eee, eee, okej. Okej, posłuchajcie mnie. Ja jestem w miarę cierpliwym człowiekiem, ale to już się robi żałosne. To jest jakiś żart. To, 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 to nie, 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 nie. Czego on nie rozumie w słowie odcinek? To słowo odcinek jest problemem? Czy co, co jest problemem? Ja, ja nie rozumiem. Nie rozumiem, o co chodzi. Dlaczego? Dobra, ja mam, wiecie co, ja mam dosyć czata G P T. Kończymy ten odcinek. Teraz już tym razem na serio. Bo on nic nie rozumie.